Ciao a tutti. Zdanie zasłyszane na dziś to meno male che ci siamo accorti. Meno male che ci siamo accorti. Meno male che ci siamo accorti. Znaczy to mniej więcej całe szczęście, że się zorientowaliśmy. Jak to dobrze, że się połapaliśmy. Dzięki Bogu, że się spostrzegliśmy. I tak dalej, i tak dalej. W zależności od kontekstu. I co tu mamy? Meno male, meno male. Meno male oznacza w swobodnym tłumaczeniu całe szczęście, na szczęście, cieszę się, dzięki Bogu, jak to dobrze, tak? Meno male ma wyrażać satysfakcję albo radość czy zadowolenie z tego, że coś nie poszło źle, że ominęliśmy jakieś złe wydarzenie, jakiś zły fakt. A dosłownie co to znaczy? Meno male. Meno mniej. Male źle, male jak źle, ewentualnie jako rzeczownik il male, il male to zło. A także ból, na przykład ho mal di testa, boli mnie głowa. Ho mal di testa, mam ból głowy dosłownie, tak? Ho mal, mam ból. A zatem il male to zło, ewentualnie ból. Meno male, meno male. Jak bywa używane? Otóż na przykład tak, jak w głównym zdaniu meno male che ci siamo accorti, ale na przykład również tak jak w dialogu poniżej. Hai trovato le chiavi? Hai trovato le chiavi? Znalazłeś klucze? Sì, tak. Meno male, całe szczęście, dzięki Bogu, cieszę się, że znalazłeś te klucze. Hai trovato le chiavi? Sì, meno male, meno male. Czyli innymi słowy, w innym użyciu, w innej konfiguracji, meno male, meno male che ho trovato le chiavi. Meno male che ho trovato le chiavi. Na szczęście, jakie szczęście, że znalazłem klucze. Ho trovato, znalazłem albo znalazłam. Meno male che ho trovato le chiavi. I drugie wyrażenie to ci siamo accorti, ci siamo accorti. W naszym zdaniu głównym mamy meno male che, tak? Ci siamo accorti. Ci siamo accorti to drugie, kolejne wyrażenie, na które chciałabym zwrócić uwagę. Accorgersi. Accorgersi. Zorientować się, połapać się, spostrzec. Accorgersi. Jest to czasownik zwrotny, czyli będzie odmieniał się następująco. Io mi accorgo, tak? Mi accorgo. Tu ti accorgi, ti accorgi.
Lui, lei si accorge. Si accorge. Jest to czas teraźniejszy oczywiście, czyli tłumaczymy jako ja spostrzegam się, zauważam coś, orientuję się. Ty spostrzegasz się, on spostrzega się. Noi ci accorgiamo, noi ci accorgiamo. Voi vi accorgete, voi vi accorgete. Loro si accorgono, si accorgono. W naszym głównym zdaniu mamy do czynienia z czasem przeszłym i passato prossimo. Ci siamo accorti. A zatem participio passato od accorgersi to accorto, rodzaj męski, accorta, rodzaj żeński. A zatem czas przeszły dokonany io mi sono accorto, io mi sono accorto lub io mi sono accorta, tak? Tu ti sei accorto, tu ti sei accorta. Lui si è accorto, czyli on się połapał. Lei si è accorta, ona się połapała, ona się spostrzegła, ona się zorientowała. Noi ci siamo accorti albo noi ci siamo accorte, jeżeli mowa tylko o kobietach. Voi vi siete accorti, voi vi siete accorte. Loro si sono accorti, loro si sono accorte. Jak widać, accorgersi odmienia się z essere. I w zdaniu głównym mamy przypadek noi ci siamo accorti. Spostrzegliśmy się, zorientowaliśmy się. I na przykład użycie non ci siamo accorti che, nie zorientowaliśmy się, że, non ci siamo accorti che, jak na przykład w zdaniach mi sono accorto che non ho le chiavi. Mi sono accorto che non ho le chiavi. Zdałem sobie sprawę, że nie mam kluczy. Mi sono accorto, zorientowałem się, che non ho le chiavi, że nie mam kluczy. Ale uwaga, w tym momencie, kiedy to mówię, nie mam kluczy. Mi sono accorto che non ho le chiavi. Albo na przykład non mi accorgevo che continuavo a sbagliare. Nie zdawałem sobie sprawy, że wciąż popełniałem błędy. Non mi accorgevo to jest czas l'imperfetto. Tak samo continuavo, kontynuowałem, continuavo od continuare a sbagliare. Kontynuowałem popełniać błędy, sbagliare, błądzić, popełniać błędy. Non mi accorgevo che continuavo a sbagliare.
Zdania według innego wzoru. Mi sono accorto di non aver preso le chiavi. Mi sono accorto di non aver preso le chiavi. Zdałem sobie sprawę, że nie wziąłem kluczy. Mi sono accorto di non aver preso. Avere preso, wziąć klucze, mieć wzięte le chiavi, tak? Non aver preso, nie wziąć kluczy. Mi sono accorto di non aver preso le chiavi. Albo mi sono accorto di essere diventato vecchio. Mi sono accorto di essere diventato vecchio. Zdałem sobie sprawę, spostrzegłem się, że się zestarzałem. Di essere diventato, essere diventato, stać się. Diventato, czyli ktoś, kto się stał. Vecchio, stary. Dosłownie nie da się tego przetłumaczyć. Essere diventato vecchio to znaczy być zestarzałym, być postarzałym. Można przetłumaczyć to jako postarzeć się, zestarzeć się. Mi sono accorto di essere diventato vecchio. Albo inne częste użycie, inna forma. Se è così, se è così, non me ne sono accorto. Se è così, non me ne sono accorto. Jeśli tak jest, se è così, nie zauważyłem tego. To znaczy, że tego nie zauważyłem, tak? Jeśli tak jest, nie zauważyłem tego. Se è così, non me ne sono accorto. Mamy tutaj cząstkę ne, ne, non me ne sono accorto i odnosi się ona do è così. Jest tak. È così, jest właśnie tak, a ja tego ne nie zauważyłem. Odsyłam do filmiku na temat cząstki ne. Link do tego filmu znajdziecie w komentarzu. Jeszcze raz. Se è così, non me ne sono accorto. Jeśli tak jest, ja tego, że tak jest, nie zauważyłem. I to jest forma tego czasownika accorgersi, forma, która ma kształt accorgersene, accorgersene, accorgersene. Jak widać, składa się z accorger, accorgere, se, ne, czyli accorgersi plus ne. Se è così, non me ne sono accorto. I jeszcze dwa inne użycia. Non mi sono accorto di nulla. Non mi sono accorto di nulla. Ewentualnie di niente, tak? Non mi sono accorto di niente. Niczego nie zauważyłem. Nie połapałem się wcale. W niczym.
I poniżej non mi sono accorto di te. Non mi sono accorto di te. Nie zauważyłem ciebie. Nie wziąłem cię pod uwagę, nie spostrzegłem ciebie, nie zorientowałem się co do twojej obecności i tak dalej. Wszystko zależy od kontekstu. Non mi sono accorto di nulla, non mi sono accorto di niente, non mi sono accorto di te. W czasowniku accorgersi, gdyby przyjrzeć się jego pochodzeniu i etymologii, pobrzmiewają dwa słowa, które warto znać. Mianowicie corretto, corretto znaczy poprawny, prawidłowy, poprawiony, corretto. A także czasownik correggere, correggere, poprawiać, korygować. Corretto, correggere. Taka ciekawostka. I na koniec jeszcze raz zdanie główne. Meno male che ci siamo accorti. Meno male che ci siamo accorti. Ale, nie accorti. Accorti przez dwa c. Uff, mi sono accorta. Meno male. Na razie to wszystko. Grazie. Ciao, ciao.